Wszyscy zginęli, wszyscy. Przeżyło tylko dziecko. No w sumie najważniejsze przeżyło, nie? Ale wszystkich zabiłem.
Lose! I don't lose! I win! I win! That's my job! That's what I do! Zabójca jest biały, w wieku od 30 do 45 lat.
Ksiądz. Kurwa, w Cyberpunku. Też mam problemy z oczami. Aż muszę zdjąć okulary. Bo mi rzęsa weszła. Ja chyba też.
Powinienem się umyć.
Powinienem się umyć? Weź tripo od razu. Kurwa. Nic nie mówię, nie?
W nocy będziemy szukać dalej. W razie wątpliwości skontaktujemy się.
W nocy, ty. Teraz nie mamy czasu, bo jesteśmy zarobieni. Mamy kawę do wypicia. O, ten leży w ogóle. Lodówka się otwarła. Idziemy do lodówki. No przebieg.
Ktoś tu chodzi. Ktoś jest w mieszkaniu.
Poważnie? Ale jest dobra gra. Co tu ma być? Jakim kwitem? Aha, i wyszedłem. Super. Dobry jestem w tą grę. Tak, teraz robimy... Próbujemy wyjść z mieszkania, taka jest misja. O. A, kurwa, skrótem. Do łazienki. A jest, wszystkich już może wracać, ale pas. Leżysz. Przesuń się, kurwa. Połóż się. Dobrze. Pięknie. Jak w bilardzie. Bum. Bum, bum.
A dokąd nas to prowadzi?
Donikąd, kurwa.
Centymetrów, plus minus 10%.
<laughs> Rusz się.
A co to niby znaczy?
Dokładnie. Że musisz czytać.
Wszystkie ofiary utopiono w wodzie deszczowej. Miejsca zamieszkania. Chodzi o to, żeby miał gdzie się ukryć w razie kłopotu.
Ja przełączam, non stop. A oni później kartkówka z tego będzie, czy wiedzą, o co chodzi.
Gdy zyskuje pewność siebie, oddala się od kryjówki.
Jak duża jest ta strefa?
Zależy, ona się zmniejsza później.
Teraz 25 kilometrów.
I czytaj dalej.
O, świetnie.
Już przełączam.
Na takim obszarze mieszka z 10 tysięcy ludzi. Będziemy przesłuchiwać jednego po drugim?
Cyk, następne. Dawaj następne. Dobrze. Ostro, bo tak jest.
Śmiało!
I zapamiętaj.
Zamieniam się w...
Dawaj D.
I co dalej?
O, poszło. Czytaj.
Macie dwóch podejrzanych odpowiadających. Chciałbym ich przesłuchać.
<laughs> Ja musiałem przełączać dalej.
Cholera jasna. Tracimy czas na bzdury.
Co ty gadasz, czytaj.
A zabójca jest na wolności.
O, pojebany przyszedł. Z Biedronki wrócił.
Chcemy ci pomóc, Natanielu. Przegnamy głosy z twojej głowy, ale musisz mi zaufać.
Ja zastrzeliłem go.
Normalnie. Nie przez okno, kurwa. Dobrze. Oczywiście ja pierdolę, co jest w tej grze?
Trzeba mu odkazić tę ranę.
Dobra, dobra. Leżą pewnie.
Trzeba mu odkazić tę ranę.
Wjedź na autostradę i przez 5 kilometrów jedź pod prąd.
O kurwa.
Jeśli w ciągu 5 minut nie dotrzesz do celu, przegrywasz.
O kurwa. Dobra, zdążyłem. Kurwa.
Trzeba mu odkazić tę ranę. Trzeba mu odkazić tę ranę.
Porucznik Carter Blake. Chciałbym zadać kilka pytań.
Po trzy dychy mam. No zastrzelę go. To będzie dobry plan. Tak jest, od razu. Mówiłem. Codziennie zabijam jednego. Ja wciągnij pistolet. No. To już jest tradycja u nas.
Trzeba mu odkazić tę ranę.
Nie szklanka. Wody z kranu jej nalewa. Dobrze, że nie z kibla, nie? Gdzie kurwa? No ja 500 plus, dlatego kurwa tak kurwa chujowo woda tylko, no ale...
Dzięki.
Nie mów dzięki, bierz do ręki, póki jest miękki. Nie mów zaraz, bierz dwa naraz.
Szczęście, by go spotkać, rzadko kręci się wśród gości.
Naprawdę? To po co w ogóle urządza imprezy?
Czemu go nie zapytasz?
Bardzo fajna muza.
Spływaj, dobra? Wynocha mi stąd!
A, to do nich mówisz, bo ja już broń wyciągałem.
Jestem zabójcą z origami. Zaciągam ofiary do auta. Topię je w wodzie deszczowej. Potem wyrzucam ciała na odludziu z figurką origami w ręce i orchideą na piersi. Robię to, bo mi się nudzi, panie Shelby.
Nie wiem, tylko kurde, <laughs> proszę cię. On się obudzi zaraz. To już tak się darła, kurde.
Muszę mu udzielić pierwszej pomocy.
Trzeba zdezynfekować tę ranę. Kopiemy go.
Ethan Mars cierpi na zaburzenia po śmierci pierwszego syna. Czuje się za nią odpowiedzialny. Ma urojenia, widzi martwe ciała. Musiało mu wypaść z kieszeni.
Co wy gadacie, że pan dwie osobowości? Nie wierzę.
Masz 5 minut, żeby odciąć sobie czubek jednego z palców przed kamerą.
Kurwa.
Jeśli uda ci się to zrobić, dostaniesz nagrodę.
Nie mam noża.
No nie mam. Idziemy do domu, do dziewczyny, musi nas opatrzyć, musi... Trzeba zdezynfekować te rany.
Jesteśmy na pozycji.
Jacy tajniacy. Świetnie wyglądają, nie widać.
Nikt nie rusza, dopóki nie dam sygnału, jasne? Przyszpilimy go, jak tylko wystawi nos.
Dobrze, że w czapkach są.
Tak jest.
Szybko, chodźmy tędy.
Tam. Trzeba zdezynfekować ranę.
Szybko, szybko! Ethan, szybko, bo nas przejedzie!
O, to nie jest dobry pomysł. Ethan nie skoczył, bo z pokraką. Jęczyk.
Mamy nadzieję, że wkrótce przekażemy dobre wieści o pojmaniu tego zwyrodnialca.
Zwyrodnialca. Gorzej niż Putina wyzywają.
Pańska wódka.
No właśnie, no tak. Co to jest, kurwa?
Dzięki.
Z deser, kurwa, ty mi przyniosłeś, co to?
Proszę ale wygląda pan na zmartwionego.
Zmęczonego, kurwa, jestem.
Trudności ze śledztwem?
Robię w dino, kurwa, i
Blake twierdzi, że to Mars jest zabójcą.
jeżdżę na wózku.
Co niby powiedzieć? Że mam rozdwojenie osobowości i topię dzieci? Że porwałem syna? Nigdy mnie nie wypuszczą, a ja muszę ratować Shona.
Co tu się dzieje?
Nie mam...
Gdzieś tu powinna być jedna butelka szkockiej.
No, ta już idzie, zostaw tą szkocką, kurwa. Koleżance nie nalejesz?
Za starą przyjaźń.
Koleżanka z butli będzie walić.
O mój Boże!
Spokojnie.
Co ty robisz?
To nie ja.
No to co robimy?
Uciekamy. Blood Hunta będą tu grali. Premierę. Musimy iść. Wyglądasz jak pingwin z Batmana. No nie? Kurwa, wygląda jak pingwin z Batmana. Uuu.
Czekaj, stary!
Nie. To jest.
I nie jestem mordercą.
A ty jesteś księdzem.
Napijesz się? Właśnie szedłem sobie zrobić. Co się stało? Nigdy nie mówiła ci mama, żeby nie przyjmować prezentów od obcych?
O. Mogłem nie pić, nie? Będzie jęczeć.
Więc używam tego, co mi wpadło.
Jęcz. Się cieszy. Prosto w serce.
Nie widziałem tego gruchota. Odpuść sobie.
Ursus, kurwa, sprzedał auto, kurwa.
Ten albo się zajmuje dziećmi, albo będzie gotował jajecznicę, nie wierzę. On Ramsey normalnie. Jestem teraz młodym mordercą?
I mnie szukasz, dobra?
A może posklejamy figurki origami, nie no.
Jeden.
O jest, moja ulubiona. Kurwa, uwielbiam ją. Teraz będziemy razem jęczeć. Ała! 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 Ała!
To koniec.
5 gwiazdek jak w GTA.
Na kolana. Kładziesz ręce na głowę.
Zrób jak w Hitmanie. Udawaj, że ten.
Spokojnie, kolego.
I 5 gwiazdek, normalnie. Siadam i jadę.
Ej, co ty wyprawiasz?
No Loren jest gratis, ty. Złutone. Loren idziemy na dno, jak łódź podwodna. Pierdolnie szyba zaraz. O, Loren już jest mokra. Loren. Nie odwiązałem jej, powinienem ją najpierw odwiązać chyba. Loren, poczekasz do jutra. Loren zostanie, ty. Loren zginęła, zabiłem Loren. Za to, że zdradziła jakby coś. Czyli oni zginą, ja do tego doprowadzę. No to wyjdzie. Gdzie jest Loren? Loren, czemu Loren zatonęła? Na pełnej. Bardzo dobrze. Ale fajne, to jest super.
Proszę się wpisać do księgi gości.
Księgi Guinnessa myślałem, że kurwa trzeba się wpisać, kurwa.
Jest pani członkiem rodziny?
Członkiem jestem.
Tak, można tak powiedzieć.
Nie lubię tego szpitala. Mają niedobre jedzenie, wie pani.
Ja o to pytam, kurwa. To ci zamówię kebaba, jak chcesz.
Zdaje się, że mieszkałam tam dawno temu. Nie mieliśmy wtedy pieniędzy, wie pani.
Ja też nie mam, potrzebuję subskrypcji.
Radziliśmy sobie jak mogliśmy. Poprosiłam ich o telewizor, wie pani.
Dla dziecko.
Powiedzieli, że nie ma pieniędzy. Szkoda. Lubię telewizję.
Kupię ci telewizor, zaraz ci ukradnę, poczekaj. Uduś ją poduszką. Ona już wie. A ja nie wiem. Długo idzie. Żeby się tylko nie wywrócił, bo będzie lipa. Ostatnia misja.
Ostatnia próba. Ostatnie pytanie. Czy jesteś gotowy oddać swoje życie za życie syna? W tej fiolce znajduje się śmiertelna trucizna. Zabije cię dokładnie w 60 minut. Jeśli ją wypijesz, dostaniesz ostatnie litery adresu. Będziesz miał czas, żeby uratować swojego syna i się z nim pożegnać.
No nie.
Potem umrzesz. Możesz wypić to, co jest w fiolce, albo wyjść. Wybór należy do ciebie.
Syrena ze statku.
Jestem Jedi.
Sean jest przy
Bardzo ciężko.
Proszę, proszę, tato! Musisz ratować Johna!
Muszę iść do sklepu, do żabki i zamknął.
Prosiłem go, John, naprawdę, ale nie chciał przyjść.
O, nie wierzę. Musisz skoczyć.
Proszę, nie umieraj, John, proszę!
Nie umieraj w ogóle, jaka scena jest. Zamarz. O, nie wierzę. Nie spodziewałem się. Tam, do okna. Do okna. Nie jęcz.
To za wysoko. Zabiję się, jeśli skoczę.
Skacz. Nie ma czasu. Będzie dobra decyzja stąd jak skoczysz. Skoczyłem. Wstawaj. Nie było tak wysoko. Jak się rzuci po pręt w ogóle. Dobra. <clears throat> To będzie moment. Żeby się tylko wampira nie zmienił. Celujecie do mnie, pojebało, bo snajper w ogóle jest.
Otworzyć ogień!
W ogóle jakie zakończenie dramatyczne jest.
Tato!
Tak.
Policji nadal nie udało się ustalić tożsamości tak zwanego zabójcy z origami. Potwór wciąż pozostaje na wolności. Dowiedzieliśmy się również, że w trakcie śledztwa poniosła śmierć Madison Page, młoda dziennikarka pracująca nad materiałem o zabójcy z origami.
Zabiłem wszystkich.
Otrzymaliśmy właśnie informację, że akcja przeciwko zabójcy z origami nie obeszła się bez ofiar. Ethan Mars, ojciec porwanego chłopca i główny podejrzany w sprawie zabójcy z origami, został śmiertelnie postrzelony podczas działań policji. Okoliczności jego śmierci nie zostały podane do wiadomości publicznej. Wiadomo jedynie, że zawieszeni w obowiązkach zostali kapitan Leighton Perry oraz porucznik Carter Blake. Szczegóły ma wyjaśnić dalsze śledztwo.
Zrobiłem tragiczne zakończenie w ogóle. Tylko dziecko przeżyło. No i koniec, zakończyliśmy. Fantastyczna gra ogólnie.